Witam na kolejnej konferencji prasowej. Tym razem po spotkaniu pomiędzy naszą Mazowią a Pogonią Siedlce. W tych derbach zwyciężyliśmy dwa zero. Jak zawsze o kilka słów swoich uwag poproszę naszego gościa, trenera Pogoni, pana Marcina Tomaszewskiego.
Witam serdecznie. No cóż, wynik dwa zero dla zespołu Mazovii odzwierciedla to, co się działo na boisku. Mimo wszystko jestem zadowolony z postawy swojego zespołu, gdyż dziś na siedemnastoosobową kadrę dzisiaj wszyscy to byli młodzieżowcy z rocznika dziewięć dziewięć, dziewięć osiem plus trzech zawodników z rocznika dwa tysiące. Graliśmy na tyle, na ile mogliśmy, na ile nas było dzisiaj stać. Mało atutów w ofensywie. Wygrał, wygrał zespół bardziej dojrzalszy i dzisiaj zdecydowanie lepszy od nas. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nasz trener, co powie?
Tak, no. <clears throat> Pierwsza połowa dwa zero. Ten mecz w pierwszej połowie na pewno mógł się podobać. W drugiej trochę senna gra. Mecz przyjaźni, tak to możemy określić. My też nie forsowaliśmy tempa. W naszym zespole też było kilka zmian. Chciałem zobaczyć, jak te roszady wpłyną na, na postawę zespołu. Stąd ta gra może w drugiej połowie nie wyglądała zbyt płynnie, natomiast z pewnością też i wyniki, i trochę pogoda miały wpływ na to, co się działo na boisku. Zresztą <clears throat> nie da się grać każdego meczu w bardzo szybkim tempie, dlatego dzisiaj może nie graliśmy najładniejszej piłki, ale najbardziej z tego wszystkiego cieszą trzy punkty, tak, zwycięstwo. I chciałem pochwalić zespół <clears throat> Pogoni.
Po starej znajomości.
Młodzi chłopcy, tak, powalczyli, pobiegali, dali z siebie na pewno dużo, także dla nich też takie przetarcie, fajna sprawa i to doświadczenie będzie z pewnością procentowało. Dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję. To ja powiem tak, że mimo tego, że to był młody zespół, bo faktycznie to był bardzo młody zespół, ale bardzo się cieszę z dzisiejszego zwycięstwa, bo tak jakby powiedzieć, za mojej kadencji jest to pierwsze zwycięstwo Mazovii nad Pogonią Siedlce i to mnie bardzo cieszy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.